O wow. Fajne jest to, że ta kurteczka jest w ogóle zamszowa, bo mi się zawsze wydawało, że to dla takich właśnie drobnych dziewczyn, a jednak tutaj jakby 15 kilo mi odjęłaś, więc <laughs> dzięki.
Proszę bardzo, polecam się na przyszłość. Wiesz co, właśnie tego typu materiał jest fajny dla twojego rozmiaru. Można też swobodnie tą kurtkę podwijać.
Bo mi często jest gorąco przez te, wiesz, problemy z hormonami. Raz ciepło, raz zimno.
A ty masz chorą tarczycę, tak?
To... Tak, Hashimoto, niedoczynność i w ogóle tam insulinoporność, więc cały zestaw. <laughs>
Stąd też twoje wahania też wagi.
No od 38 rozmiaru do 48, no do 50 w porywach, więc
Więc ja Anię widziałem już praktycznie w każdym wydaniu.
zawsze mam problem, jak ten brzuch dobrze jakoś tak ukryć.
No tego typu właśnie bluzki z tego typu wzorami, to wszystkie tutaj niedoskonałości nam ładnie niweluje. Kurtka też odejmuje kilogramów, a dodaje fajnej energii i ta stylizacja wygląda zdecydowanie lepiej.
Takiej lekkości jakby sylwetce.
Jeszcze myślę o torebce. Może taka torebka w stylu retro?
Wow, lubię retro, pewnie.